Dzień dobry, ja jestem Żółw, a oto kolejny odcinek zagrajmy w The Lost Vikings, czyli Zaginieni Wikingowie. Wpisujemy hasło F R G T. Forget. Zapomnij. Zapomnij, że przejdziesz ten poziom za pierwszym razem. Dobra, tu mamy jakieś, nie wiem co. Nie wiem, Eryk na pierwszy ogień. Nie. Na pierwszy ogień idzie Balog. Ja już zakładam, że będę przynajmniej z piętnaście razy próbował przejść ten poziom, więc spokojniutko. Aha, ale po tym mogę przejść? Tak, mogę przejść. Uuu. Uuu. No dobra, weźmy te dwie bombki. I co tu jest na dole? Na dole są pierdolone lasery. Jeszcze w tym takim prostszym układzie na szczęście. Mm, zróbmy to w ten sposób. I co my teraz mamy dalej? Mamy jakieś małe gówno. Strzelające. Ciekawe, czy Olaf jest w stanie to zablokować. Przekonajmy się. Pewnie nie. A nie, jest. O tyle dobrze. No to idziemy dalej. I robimy jebut, jebut i jebut, jebut. Jedz ten but. Dobra. Przechodzimy dalej. Co tu mamy? To jest miejsce dla Eryka. Dla nikogo innego, tylko dla Eryka. Chociaż tu po prawej by się przydał Balog, więc chyba będę musiał Olafem tam zostawić mu trochę miejsca i dopiero. No dobra, spróbujemy. Czy ja tutaj jestem w stanie coś mądrego zrobić? Nie. Ale spróbujmy ten pierwszy pomysł, jaki mam. Bo tutaj są dwa lasery z tego, co widzimy. Okej, zróbmy w ten sposób. I teraz Balog jest w stanie wejść na niego, strzelić tutaj. Jeden się wyłączył, ale teraz co z drugim? Wejdźmy sobie tu. I co my tu mamy? No dalej mamy laser, więc to nam nic nie dało. Zobaczmy jeszcze w ten sposób. Czy tutaj zahaczę i widzę ten laser? Cholera, nie jestem pewien. Zwróćmy uwagę. Znowu nie zauważyłem. Moim zdaniem jest nadal włączony. Tak, jest nadal włączony. Głupie ścierwo. No dobra. Balog.
Ym... Okej, dał radę. I teraz. Jeden wyłączony. To jest wyłączone, nie wiem po co. To się wyłączyło, to się wyłączyło. I teraz muszę zrobić tak. I tak. Okej, uszło. Wchodzimy tutaj. Co my tu mamy? Mamy to ścierwo. Nienawidzę takich. Okej, udało się. I teraz. Kurwa, jak ja mam to zrobić? Chyba tylko tak. Dobra, weźmiemy to mięsko. Udało się. To jest rozwalone, udało się. Hmm. No i tu już nic nie mogę zrobić. Wróciliśmy się na początek. Teraz tak. Olaf chyba jednak mo... Tak, ma pół lasera tylko. Okej, spokojnie. Kurwa, ja się boję. Udało się. Robimy tak. I teraz gdzie to jest? Tutaj wyżej. To nie było tutaj. Tak, tutaj. Co dalej? Tu można przeskoczyć, ale tutaj też trzeba... O Jezu, wiem jak to trzeba zrobić. Trzeba w ten sposób i oby ten guzik się wcisnął. Nie, nie wcisnął się. Ale gdzie nas teraz cofnie? O, fuck, tu jeszcze nie byłem. No dobra, tu mamy bombkę. Tu jest ryzykownie. Teraz tak, co ja tu mogę zrobić? No niewiele. Aha, i tutaj mogę pewnie Erykiem podskoczyć, tylko muszę Erykiem przejść ten fragment. Czyli na bank muszę wlecieć środkiem. Nie, nie mogę wlecieć środkiem. Kurde, jak ja mam to zrobić? Powinienem pewnie tutaj gdzieś. Hmm. Jak to teraz zrobić? Ja tu coś skopałem, czegoś nie kliknąłem. To jeszcze nie działa.
Tu nie mogę wejść. Tutaj było miejsce z balogiem. No ale to też na razie nie działa. Także przejdźmy sobie tutaj jeszcze raz dalej. Hmm. Co robi ten guzik? No ten guzik odblokował mi tutaj Eryka. I gdzie jest teraz Eryk? Eryk jest tu. No tylko ja nie wcisnę tego guzika, bo muszę przejść dalej. A żeby przejść dalej, muszę albo tutaj, albo tutaj to zrobić. Czy ja mogę jakoś wyłączyć to ścierwo? To nie za bardzo. Udało się spaść? Nie, nie udało się. Muszę zlecieć tu na środek? Nie. Też nie. O, w ten sposób. A! No dobra. I, i cofamy. Nie zabiło nas? Nie, nie zabiło. Ale wyłączyło jakieś lasery pewnie. I teraz tak. Na pewno można się teraz cofnąć tutaj po prawej. Jezus Maria, to wygląda, jakbym miał to zrobić za pierwszym razem. Tfu, tfu. Okej, niech się wyłączy ta czerwona poświata, bo ja teraz słabiej widzę. I znowu zrobimy tak, że zeskoczymy tutaj w dół. I spróbujemy przejść dalej. No wyłącz się ścierwo, bo ja nie chcę czerwonego, dobra. Okej, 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 okej. Ja się boję jak cholera. Dobra, dobra. Mm. Teraz będę musiał, musiał przejść w lewo. Na szczęście mam tarczę, od razu jej użyję. Okej. No dobra, próbujemy. Kurwa, źle. Też źle. Na spokojnie. Okej, spadamy i od razu w lewo. Prawie się udało? Udało się. I teraz. Raz, dwa. Udało się. Udało się. To zjemy. I znowu się udało. I tu w lewo, kurwa mać. W lewo, w lewo, w lewo. Odbijmy się. Udało się. I od razu... Kurde, źle, powinienem tu po lewej. Aj, ale blisko było, widzicie, fajny poziom, fajny poziom, bo już za drugim razem chyba go skończę. Dobra, jeszcze raz, na spokojnie. Kurwa mać, blisko było. Kurwa mać, blisko.
O Jezu, źle, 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 źle! Kurwa, zamyśliłem się! Ja pierdolę. No dobra. I co teraz? Na środek. Udało się. I teraz nie wiem. Kurwa, nie wiem. Od razu w lewo? Oby, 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 oby. Tak, od razu w lewo. I tu w prawo. O kurwa. No dobra. Mam żółty klucz, mam czerwony klucz i mam niebieski klucz. Teraz wystarczy, że użyję tego przycisku. I żółty klucz, czerwony klucz, niebieski klucz. Buja! Teraz mam was, teraz mam was tam, gdzie chciałem was mieć. Stojących zaraz koło wyjścia? Szybko, wynośmy się stąd. Czekaj, czekajcie, to jest właśnie to, czego on od nas oczekuje. A może to jest właśnie to, o czym on chce, żebyśmy myśleli. O Jezus Maria, odwrotna psychologia, uuu. Jestem zamotany. Po prostu, po prostu idźmy. Chodźmy, po prostu chodźmy. No dobra, hasło cztery R N cztery. Czyli pewnie arena. Czyli arena. Ja byłem Żółw, to byli Zaginieni Wikingowie The Lost Vikings i zapraszam do następnego odcinka. Siemano!